No bo jak człowiek jest zaślepiony własną złością, zawiścią, gniewem i tak dalej, to nie widzi, nie jest w stanie zobaczyć nic poza sobą. A dlaczego tak jest? To jest bardzo mądry mechanizm. Dlaczego kiedy się znajdujemy w złości, to nic nie rozumiemy z tego, co się dzieje wokół nas? To znaczy, wydaje nam się, że oczywiście rozumiemy wszystko, wszystko nas po prostu wkurza i wszystko trzeba zniszczyć, nie? Najlepiej. To jest mechanizm taki, że właśnie jak już mamy świadomość energetyczną, to sobie zdajemy sprawę z tego, że ten horyzont poznawczy nam się zawęża do tej jednej określonej energii po to, żebyśmy mogli coś z nią zrobić. Po prostu. Bo to jest tak jak z bólem. Niczym się nie różni jakby w tym ujęciu ból, nie wiem, kolana czy pleców od gniewu, od zaślepienia gniewem. Po prostu bolą nas plecy, to wiemy, że coś trzeba zrobić, nie? Coś nie działa, trzeba coś naprawić. Boli nas kolano, trzeba działać, trzeba coś zrobić, nie? I nic innego nie jest ważne.